Cześć. Jestem po dłuższej przerwie. Nie było czasu nawet na kręcenie filmów. Troszeczkę się pozmieniało, więc tak. Już nawet nie pamiętam, co było zrobione, ale spoko. Mm, więc tak. Tynki wszystkie są... A, przede wszystkim to, ciuciu moje. Czyli prąd, kurczę. Trzy dni walki o prąd. Eee, no, na razie to wszystko jeszcze jest w proszku. Wiszą skobelki. Ale jest prąd, już licznik bije. Jest żarówa. Jak w Melinie, taka nad stołem pijacka. Żaróweczka. Yy, no co, trzy dni ping-ponga pomiędzy elektrykami. Nikt nie wiedział, kto ma się za to zabrać, czyli Enea kontra mój elektryk. Bardzo w porządku, zresztą Maciek. Yy, także trzy dni ostrej jazdy z tablicą elektryczną na tapecie. Także to było, to, to, to było grane, to się działo. No, komin to już milionowy raz. Piękny, biały komin. Yy, co tam jeszcze? No Ytong. Ytong jest na zewnętrznej ścianie. Yy, położony jest cieplutko. Jak się łapę położy, to naprawdę ciepełko czuć, a nie chłodny mur. Yy, zostały okna wypieprzone, yy, żeby ustalić wymiary pod zamówienie okien, a okna już się robią w Wolsztynie. Już dwa zamówione, zapłacone, wszystko cacy, będą drewniane, uchylne na zewnątrz, bez szprosów. Yy, no, tafla szybki, fajnej, pakiet trzyszybowy. Yy, pakiet trzyszybowy, żeby mi ciepło w dupę było. Yy, co tam jeszcze? A troszeczkę pianki podlanej. Przede wszystkim wiśnia na torcie totalnie niewidoczna, ale jest. siedem centymetrów podłogi zostało zebranej i wyniesionej. To było raptem, raptem, <laughs> kurwa, cztery albo pięć dni solidnego noszenia gruzu po prostu. Podlałem babę na dole wodą, to też się działo, więc akcja była pod arsenałem. Czyli, czyli wodny świat mojej sąsiadki. To się działo jeszcze. Co tam?
Jakieś zakupy w Szczecinie były, więc zwożenie towaru. Znowu Ytong trzeba było do, dowieść. Ytong jest tu, już czeka na swoją kolej, bo na, na tej ścianie będzie znowu wszystko założone. Yy, żeby cieplej było w dupsko. Yy, co tam jeszcze? Yy, no, rozmowy z hydraulikami, czyli z Karolem. Więc w niedługim czasie, w niedługim odstępie czasowym będzie, będzie hydraulika też zrobiona. Podmurowanie komina też było. Tutaj jakieś cegiełki widać. Co tam? Co tutaj się jeszcze działo? Aha. Tu ojciec mi pomagał z podmurowaniem tutaj tej warstwy cegieł. Dołożyłem do końca wiatroizolację i dzisiaj yy, dzisiaj było robione, już mówię, dystanse pod przypięcie tej fajnej wiatroizolacji. Otynkowane zostały, jeszcze nawet plamka jest taka, schnie sobie, bo już chłodno jest. Tynk został założony na siatkę. Co tam jeszcze było? No i to chyba tyle, no. Kupa niewidocznych prac i kupa radochy. Także jest dobrze. No. Już jest czyściej trochę. Jakieś a, rozmowy o who's bad. No.